Dzień dobry, cześć, What's up Fox? W dzisiejszym odcinku wykonamy sobie właśnie oto taki stół. Naprawdę potężny, bo na nim stoi 200-kilowy laser i nawet nie pierdnie. Miałem na myśli, że nie pierdnie laser, tylko ten stół, który naprawdę jest wytrzymały. I tak, ja zrobiłem go pod ten laser, o nim tam będą oddzielne odcinki, ale wy możecie go wykonać pod każdą inną ciężką maszynę, ponieważ on ma naprawdę dużą nośność. Nawet jeżeli nie pod maszynę, to może być po prostu waszym takim roboczym stołem. Zobaczycie, że konstrukcja jest niezwykle prosta, bardzo tania w zrobieniu, no i potężnie wytrzymała. Jeżeli z tego filmu coś wyciągniecie dla siebie, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli klikniecie ten czerwony przycisk subskrypcji na dole, teraz już chyba czarny, bo to naprawdę motywuje do dalszej pracy, jest taką nagrodą dla nas twórców. Natomiast od czego zacząłem całą konstrukcję? A od tego, że popsułem nowy laser, a tak naprawdę to musiałem w tej Mira 7S wyciąć po prostu otwór, żeby przepuścić przez tył cały system odciągu dymu z tego lasera, ze względu na to, że on w swojej konstrukcji ma odciąg do tyłu, a nie mogłem tego zostawić, bo po prostu nie dosunąłbym stołu do ściany. Więc tak, żeby coś czasami zrobić, trzeba najpierw zepsuć, ale przejdźmy może do samej konstrukcji. Wykonałem niezbędne obliczenia i na tym się zatrzymałem, ponieważ jest naprawdę dużo zmiennych, ponieważ to urządzenie z jednej strony ma takie guziki, z drugiej takie, tutaj jest taka wtyczka, taka, a chcę, żeby to było jak najbardziej upakowane, no i też żeby było tam wentylacja zachowana i tak dalej. Więc zacznę po prostu najpierw od zrobienia samego stelaża, a potem na bieżąco będę kminił, co pododawać, gdzie zrobić szuflady i tak dalej. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Dzisiaj jest taka lampa, że myślałem, że zejdę, jak to szlifowałem, bo całość wykonamy z takiego kątownika, on ma grubość 5 mm, natomiast jego ścianka to jest 4,5 i z niego będzie stworzona rama oraz nogi. Natomiast co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że jako blat posłuży nam płyta, która ma, bo to płyta meblowa, której grubość znowuż to jest 2 cm, więc muszę to skrócić, no bo jeżeli bym tak wstawił płytę w ten sposób, to tutaj po prostu byłaby ramka. Mógłbym położyć płytę na płycie, ale wydaje mi się, że to jest po prostu marnotrawstwo pieniędzy, więc muszę to dociąć po długości. No i dobra, nasze kątowniki, które będą, na nich będzie spoczywał blat, są gotowe. To cięcie plazmą, ja się cały czas uczę, ale nie jest źle. Natomiast trochę zrobiły się banany, ale to i tak nie ma znaczenia, bo je naciągniemy. Więc teraz muszę to wszystko pozacinać na 45 stopni.
No dobrze, więc naszą ramkę mamy wyspawaną. O, dało się ją troszeczkę naprostować, ale jeszcze nie jest taka idealna. Natomiast zanim przejdziemy do zrobienia nóg i żeby nam się to nie za bardzo gięło oraz to, żeby tylko nie przyjęło mocy, znaczy się siły mam, wagi, tak, lasera tylko na obrzeżu, to w środek teraz po prostu wspawam takie poprzeczki, które nam po pierwsze wzmocnią konstrukcję, a po drugie będzie się miało na czym oprzeć nasza płyta. Etap ramy na sam blat mamy za sobą. Tutaj jeszcze na te poprzeczki, które były porobione, dospawałem jeszcze to, co wycinaliśmy tutaj z tej krawędzi, ponieważ dzięki temu jakby ta powierzchnia jest po prostu równa. Jak położymy płytę, to to wszystko się ładnie dociśnie. No i przyszedł kolejny etap na zrobienie nóg, bo po prostu najpierw chcę, żeby to stanęło, potem to wszystko będę naginał i tak dalej. I ta przestrzeń stąd odtąd ma 136 cm, laser ma, słuchajcie, 55. Więc nogi wyszły mi na 73, ale to jeszcze dlatego, że na dole będą zainstalowane takie kółka, które mają 7 cm. Po prostu będę mógł tym blatem sobie, tym stołem całym jeździć. Więc muszę teraz pociąć ten profil. To jest dokładnie to samo, z czego robiliśmy ramę na 73 cm. Dospawać w narożnikach, no i będzie już w końcu nasz stół stał. Powiem wam, że dzisiaj jest chyba ze 30 stopni i naprawdę jest masakra. Te nogi są tylko tak zastrzelone delikatnie, bo teraz to wszystko będę prostował, ale co jest najistotniejsze? Ten fragment to jest przód, ponieważ tu są te odstępy na ten wąszy od, no na ten wyciąg spalin. On też jest tak, muszę przemyśleć tak, żeby front był, pamiętać o tym, żeby front był zawsze tutaj. Natomiast w czym jest największy problem? W tym, że po całej długości chcę zrobić jedną wielką, potężną szufladę i do niej wsadzić sobie właśnie wszystkie gadżety, żebym mógł wysuwać tą szufladę, tam mieć, wiecie, sklejki do lasera poukładane i tak dalej. Przechodząc do zastrzałów, nie mogę wykonać żadnego zastrzała w tę stronę, tylko wszystko musi być bokami. No i mam takie stare jakieś profile jeszcze z budowy samochodu i po prostu pomyślałem, że porobię o to mniej więcej w taki sposób, wtedy wzmocnię boki. Tył mogę zrobić mocny zastrzał z takiego innego grubego profila, no a przód to <laughs> będę musiał przemyśleć. Fajnie, bo mam taki cyfrowy kątomierz, więc poustawiałem to wszystko w pionie. Natomiast, tak jak mówiłem, będziemy musieli cały czas improwizować, ponieważ... Zresztą sami zobaczcie. Laser waży 200 kg i to nieważne, czy to robimy stół na laser, czy nie, bo wy możecie zrobić sobie pod coś innego, ale jeżeli tutaj postawimy 200 kg, to nie ma bata, to się ugnie. Tył nie, ponieważ są zrobione zastrzały, ale wpadłem na pomysł, że i tak chciałem zrobić szuflady, a po prostu to są stare szuflady z tego stołu, których kompletnie nie używam, więc możemy je wykorzystać, tak? Więc zrobimy coś takiego, że tutaj damy Takie poprzeczki, które nam podtrzymają nogę. Na dole zrobię takie wkręcane kółko, czyli po prostu będę mógł je wykręcić, przesunąć stół na kółkach, a potem je dokręcić i też dzięki temu wypoziomować. A słuchajcie, jako prowadnice tych szuflad posłużą nam po prostu te profile, które będą poukładane o właśnie w taki sposób i szuflady będą się wysuwać i przesuwać po tych profilach. Tak samo było to zrobione w tym stole, zdało to radę i dzięki takiemu zastosowaniu będę mógł naprawdę te szuflady bardzo mocno obciążyć. No dobrze, więc tak się to prezentuje po przespawaniu, czyli mamy raz, dwa, dwie półki. Na dole jeszcze się zastanawiam, czy dodać, czy zostawić puste. Znaczy się nie półki, tylko szuflady. Natomiast tutaj mamy taką jedną ogromną szufladę, która będzie się wysuwać. Zostało mi do obspawania wszystko. Jeszcze raz posprawdzenie kątów i tak dalej. Po prostu muszę to wyspawać. I będziemy kminić co dalej. Jak patrzę na to wszystko i przewrażliwiony sytuacją, która miała miejsce jakiś czas temu, czyli że wyrwało mi się dźwig z nadproża. O kur... Doszłem do wniosku, że jeżeli tutaj położymy tak dużą szufladę, ona będzie jakby stała sobie stabilnie na tym, ale prawdopodobnie będzie się dołem wybrzuszać, także wpadłem na pomysł, że po prostu podocinam z takiego profila poprzeczki i zrobię jeszcze przez środek i mam nadzieję, że to wszystko będzie się naprawdę dobrze, mocno trzymać. No i dobra, trupek gotowy. Nazwałem go trupek, ponieważ idealnie na chwilę obecną pasuje jego wygląd po prostu do trupa. Ale tak będąc szczerym, po pierwsze wszystko jest wykonane z odzysku, dzięki panie Piotrze za udostępnienie mi profili. Ja za te profile nic nie zapłaciłem, po prostu dał mi je kolega, bo mu pozostawały z jakichś tam projektów. Więc tak, wszystko obspawałem, powiem wam, że coraz bardziej ogarniam ten migomat i coraz lepiej mi to wychodzi. Wszystko jest wzmocnione, zrobiłem też tą półkę w tym miejscu na szufladę. Jak widzicie, te szuflady też się tutaj pięknie mieszczą, to jest kwestia tylko dołożenia tej drugiej na dole. Zainstalowałem też kółka, to jest bardzo istotne, abyście kupili kółka. Ten zestaw to jest chyba 400 kg ma wytrzymać, więc generalnie mam zapas. Wkręciłem też te tutaj, które będę mógł później odkręcić i dzięki nim sobie jakby wyrównać poziom. Tylko jak teraz patrzę, to chyba się troszeczkę przestrzeliłem i trochę zrobiłem za wysoko. No, potem się najwyżej przerobi. Więc to, co mi teraz zostało, to zrobienie tej szuflady w tym miejscu i zrobienie blatu. Oczywiście wszystko wykonam z tych płyt meblowych, po prostu, które mi zostały z jakichś tam odpadów. Natomiast co jest bardzo istotne, ze względu właśnie na to, że ten laser ma z tyłu ten wyciąg powietrza, spalin, nie mogę dosunąć szuflady do końca, ponieważ muszę zostawić miejsce, aby przeprowadzić dalej wentylator. Natomiast to nie jest koniec, ponieważ jeszcze będę tutaj chciał zrobić stanowisko do lutowania i stanowisko dla komputera, ale żeby to zrobić, no to muszę najpierw, wiecie, przykryć to blatem, pomierzyć, żeby to miało wszystko ręce i nogi.
Będę szczery, nie wygląda źle, nie wygląda też dobrze. Wygląda co najmniej średnio. Tak jak myślałem, tyle będzie mi wystawało, no bo tak mi wyszło z pomiarów. Tak, szuflady stoją, trochę pływają, kwestia ogarnięcia tego wypoziomowania samego stołu. Ta szuflada, tutaj trochę źle się w obliczeniach machnąłem. Muszę podciąć delikatnie tutaj te wsporniki, po to, aby ona się ładnie zamknęła. Oczywiście ją całą skręciłem dookoła wkrętami, poprzymierzałem, wszystko robiłem tak na sztukę, ale naprawdę trzyma się to całkiem spoko, jest odporne. To, że on jest krzywy, bo ta płyta była krzywa, bo to też odpadł, to po prostu tym się nie przejmuję. Co jest najważniejsze, tutaj mam bardzo dużą przestrzeń pod spodem i tu mogę wsuwać wszystkie rzeczy, bo co było dla mnie istotne, to, że wszystkie te rzeczy, które są tutaj, stały wcześniej tam i nie chciałbym, żeby tak było, że po prostu nie będę miał miejsca jakby dodatkowo, tak? Będę musiał coś na to wykombinować, więc jakby to wszystko się ładnie tutaj pochowa, co nie? Jeszcze się zastanawiam, czy tu nie zrobić jednej takiej półeczki, szuflady, ale tutaj też będę miał miejsce, aby pochować, wiecie, tego typu profile, tak? Jakieś tam inne gadżety. Co jest najlepsze, zobaczcie, że bardzo łatwo mi się nim manewruje, a to też było istotne, ponieważ laser ma z drugiej strony można przełożyć coś przez niego długiego, więc będę mógł sobie, wiecie, wyjechać z dużym elementem, a tak samo zablokować te kółka i to już stoi stabilnie. <laughs> Tak czy siak, jak się go pomaluje, ogarnie, to naprawdę mam nadzieję, że będzie ładny, bo no dużo przy tym roboty spędziłem, nie powiem. No i mamy następny dzień, a ja wprowadziłem kilka poprawek. Przede wszystkim moja żona wpadła na pomysł i mi pomogła. Dzięki wielkie, pomalowała na pierwszy raz skrzynię i pomalowała blat. Jakie modyfikacje dokonałem? Ano to przede wszystkim wymieniłem te nóżki, dospawałem tam profile. Szkoda, że no nie starczyło mi tego profila, pomyliłem się tutaj z obliczeniami, trudno, tak bywa, nie wygląda źle i działa. Drugi temat to przerobiłem szufladę, a mianowicie tutaj te rury troszeczkę skróciłem, tam dalej jest praktycznie 3 cm jeszcze zapasu, więc spokojnie to wytrzyma wagę. No i słuchajcie, przeszedłem do planowania kolejnego etapu. Ano mianowicie jest nim zrobienie tutaj stanowiska do komputera oraz do lutownicy i tak dalej, bo po pierwsze tak, ten karton, który tam stoi, to jakby symuluje, dokąd będzie sięgał laser i zacząłem kombinować, w jaki sposób to powiesić i tak, myślałem, żeby zrobić jakieś ramię obrotowe, nawet wykonałem taki system i tak dalej. Problem jest tylko w tym, że w tym miejscu wystaje ta tuba lasera i no niestety ten monitor będzie o tyle ograniczony. I myślałem, żeby zrobić jakiś odchylany i tak dalej, ale potem to wszystko przemyślałem, doszedłem do wniosku, że to jest taka skórka za wyprawkę, więc zrobiłem najprostszy, jaki może być uchwyt, czyli po prostu takie ramię. Za chwilę je przyspawam tutaj z boku, tylko ja muszę troszeczkę obniżyć, jeszcze sobie to policzyć.
Jedyne tylko co zostawiłem, to ten ruchomy element. No i wymyśliłem takie coś, może nie jest to najpiękniejsze rozwiązanie, ale na pewno praktyczne, bo tak, tutaj mamy to obrotowe. No, możemy sobie w razie co obrócić nasz monitor, nie wiem, w pion, jakbym miał taki pomysł. A druga sprawa, że po prostu dzięki temu będę też mógł wypoziomować to sobie ładnie monitor. Druga sprawa, no cóż, co tutaj dużo jeszcze wymyślać i tak dalej. Dla osób, które jakby nie będą kładły tutaj lasera, no to już jest jakby koniec tego odcinka, więc pamiętajcie o subskrypcji. Ale dla osób, które, no nie wiem, będą chciały zobaczyć ten odcinek do końca, no to słuchajcie, cóż. Podkład, farba, kolor. Nie wiem, strasznie mnie jakoś zmęczył ten stół, naprawdę. Może dlatego, że dawno nie robiłem stali. No i przerobiłem też ten wyciąg do końca i teraz rura sobie wychodzi tam, wiecie, jest przebita przez stół. Założyłem też no taką ładną, jak to się nazywa, taką nie opaskę, tylko no, takiego dynksa, że tam nie widać, tak, tego cięcia. I przechodzi przez stół, wchodzi, teraz tutaj jest przełożona elektryka, przedłużona. W takich jakby mocowaniach powiesiłem ten cały wentylator, więc to jest naprawdę, naprawdę jest to stabilne. On sobie potem idzie tam dookoła i na takich wieszakach z drukarki też podwieszałem tą rurę, wychodzi z przodu. Generalnie mam nadzieję, że się będzie trzymać. Udało się też zmontować ekipę i przełożyliśmy laser i powiem wam, że nie było łatwo. Więc tak, zrobiłem jeszcze uchwyty do szuflad tutaj z przodu. Mamy takie ładne, czerwone, to wszystko się zgadza, bo jakby to jest z trzeciej szuflady. To okazało się, że ta trzecia szuflada jest po prostu zniszczona. Tutaj nam wychodzi ładnie ten wyciąg, na razie jest tak zrobiony, wiecie, chałupniczo. Więc teraz tak, ja muszę to wszystko sobie ładnie poukładać, wypoziomować, poskręcać wszystko do końca. No i zacznę układać te wszystkie rzeczy, co tutaj mają być. Powiem wam, że myślałem, że będzie gorzej, jak na komputer, który od 2 lat jest w warsztacie i kompletnie nikt go nie czyści. No, więc tak wygląda produkt finalny. Wszystko oczywiście jest pomarańczowo-czarne. Laser jest wypoziomowany, ładnie stoi. Ja mam tutaj bardzo fajne miejsce do pracy. Pod ręką jest lutownica, zasilacz, ładowarki. Zrobiłem też listwę, że każde urządzenie mogę oddzielnie włączać. Jest jakaś lampka stara, którą kiedyś wydrukowałem. Więc tak, jeżeli chodzi o szuflady, to jest potężnie ciężka, ale da radę ją bez problemu otworzyć. Tam, na tamtych jeszcze nie znalazłem zagospodarowania, ale co dla mnie było najistotniejsze, to wszystko to, co stało tam, oczywiście bez migomatu, jest teraz pod spodem, a jeszcze dalej mam tutaj miejsce. Zobaczcie, mogę sobie tutaj wygodnie usiąść i po prostu pracować. Niezależnie czy będziecie robić to, nie wiem, dla maszyny tak ciężkiej jak ten laser, czy dla jakiejś obrabiarki, tokarki i tak dalej, To słuchajcie, ta konstrukcja jest tak naprawdę uniwersalna, jest bardzo prosta, tania i szybka w zrobieniu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji, zobaczcie też moje inne filmy. No i widzimy się w następnym odcinku.